Bardzo serdecznie w drugim już odcinku z Minecraft Dun Dun. Ostatni odcinek
Siemano.
kurde. Ten odcinek od razu nagrywam po tamtym, więc jak to już wejdzie, to już na pewno będzie tamten, więc nie wiem, na zapas robimy jak coś i ten.
Dobra, dawaj, idziemy się przespać.
No już.
Dobra, jak ten typ do tego miejsca, co on znalazł, mnie zaprowadzi, to wtedy ja będę cięcie.
Ty, co jest? Ja nie wiedziałem, że na piątce da się spać. Dobra, chodź.
Dawaj do twojego miejsca. Redstone mam, tarczę mam.
O nie! Najgorzej! Czy to widać na... O nie! To widać na odcinku? Najgorzej. Nie, bo mój kolega gra w Far Cry'a. O nie.
No i co z tego? A tutaj takie twoje miejsce masz.
Nic, nic. No, tutaj tak się wkopać.
Okej. Jeżeli ty znaleźć węgiel, no to ja miałem takie nieszczęście.
<laughs>
Albo tak bardzo byłem ślepy. Dobra, to ty idź tutaj, ja idę tam kopać.
Tylko nie.
Trzcinę od razu zbiorę. Przenoszę na enchant.
Tylko zerknę, czy się nagrywa, to nagrywa się minutę.
Rzuciłbyś mi trochę jedzenia?
Co?
Trochę jedzenia.
Trochę jedzenia, proszę.
Albo daj, <laughs> okej. Daj to od razu wszystko przepalę. Albo przepalę.
Ale co niby mam dać?
Jedzenie przepalę. Okej.
Zobacz, ile mam. Dobra, ty sobie poszedłeś.
Ja potrzebuję jedzenia, ale tutaj jeszcze bardzo. Ale wytrzymam. Chyba. Miejmy nadzieję.
Na takich górzystych jest dużo węgla, więc możemy iść na górę i <laughs> węgiel nagle znajdziemy.
Ja nie wiem, co mi się stało. U mnie konie nie mają tułowia. Nice.
Naprawdę?
Tak.
O nie.
A to nawet nie przez teksturpak, to po prostu w Minecrafcie ja mam tak.
Aha. Co? Dziwne.
Wiem.
Ja mam nawet już fajny pomysł na domek, tylko
Dobra, ja za... O kurde. Ja już mam 3 staki kobla, nie?
nie wiem, czy na to się uda. Okej.
Dobra, ja jak coś znajdę, to będę u was, a nawet nie, nie. <laughs>
Boże, tu jest dużo miejsca na fajną rzecz, wiesz?
Nieważne. Dobra, info. Ja teraz poszukuję coś, jak coś znajdę, to do was wracam.
Na duży domek tu jest.
Cięcie.
Pół serduszka!
To było najlepsze cięcie ever.
A mi nie działają cięcia, smutek.
Mówisz?
No.
A ja się pokopię.
Ja po prostu ustawiam sobie...
Ja jakbym znalazł diamenty, to bym się zdziwił, ale też trochę nie.
My nagrywamy z OBS-a, jakby ktoś nie wiedział i jakby ja ustawiam normalnie na ten przycisk cięcie i jakby naciskam go i nie działa, więc nie wiem.
Klawiatura ci coś się stanęło. Zmień ten przycisk. O, słyszę zombie. Więc u Bum Buma macie bez szczęścia, a u mnie będziecie mieli z cięciami.
No, niestety.
Proste, proste. Ojej, włącz. <laughs> Co mi się stało? Ej, jestem na serwie?
Co?
Jestem na serwie?
No, jesteś.
Aha, bo mnie tak leciutko wywaliło i miałem, można powiedzieć, cięcie Minecrafta.
<clears throat> Dobra, takie chyba coś nam wystarczy. Może
Mówisz? Nie, nie wiem.
potem się rozbudujemy, ale tak na razie nam wystarczy.
Ja nie wiem.
Na początek.
Jeszcze ja może węgla pokopię, bo to się przyda. Na pochodnie. <laughs> Węgiel to nic nowego, więc nie mam po co odpalać.
Wziąłeś crafting? Nie wziąłeś craftinga.
Co?
Nie wziąłeś craftinga.
Mam dwa przy sobie.
Przyniesiesz jeden?
O, kolejny redstone.
Przyniesiesz jeden?
To dawaj do jaskini.
A w sumie nie, dobra, sam sobie zrobię.
Ja słyszę tyle zombiaków, nie? Chłopie.
Mamy dużo przy okazji też tego. Drzew koło siebie, więc...
Co?
Drzew koło siebie mamy dużo. Przecież.
Albo mi się wydaje, albo ja już mam bedrock.
Co?
Dobra, może trochę do góry pójdę.
<laughs> Typ, co już ma bedrock.
O, kolejny węgiel.
Typ, co już ma bedrock, ej. Gdzie jest ten crafting? Gdzie jest ten... Co? Co? Halo? Nie ślepy jestem, czy co?
Co?
Bo crafting mi zniknął. Crafting mi zniknął.
Okej. To fajnie. Cieszę się z twojego dobra.
Dobra, jestem debilem, on stał w rogu. <laughs>
Okej.
Jestem największym debilem.
Odcięciowałem się XD.
Ty nadal masz jeden odcinek, no to fajnie.
Znaczy, jest 17 minut, nie? Z ile ma? Dwa ma cięć.
No ja tak
Ja się będę kopał do góry i ten.
20-25 minutowe odcinki ja będę robił.
Mówisz?
Co ja chciałem zrobić?
Ja 20.
Aha, dobra.
Dobra, jak się wykopię albo coś znajdę, to znowu do was wracam. Sorry, ale jakoś dużo cięć mi wychodzi XD.
<laughs>
Znaczy, to jest prawda, nie? Cięcia to mam.
No. Ja idę w sumie kopać tego.
Ojej, kill off mi crash. Kill off mi się rozwalił, co?
Ja idę kopać drewno.
Okej. Ja już mam dirta, ale jestem daleko, nie?
Co?
O, kolejne żelazo, nice. Jestem jeszcze daleko, ale jest dirt.
Jak się zgubisz, to po prostu się tepniesz, nie? Bo...
No jo, ty tego nie nagrywaj, zły człowieku, lol.
<laughs>
Nie będę się tepał, jesteśmy blisko, więc nie mam po co.
No.
Tylko ja kopię nowe wejście do tego, nie? Bo tak może coś znajdę, tak jak teraz znalazłem żelazo.
A w sumie ustawię chyba random tick speed na 50. Wiesz?
Nie wiem, o co chodzi, więc...
Jak to się wpisało?
Dobra, jestem na poziomie 40 już. Jeszcze nie ma ziemi.
Jak to się pisało?
O, kolejne <laughs> żelazo.
Jak to się pisało? Czekaj.
Co? Gravel przyda się.
Tick speed.
Okej, mam jednego flinta, więc no już na Netheru można iść. Ja jestem ciekawy, jak bardzo pełne jest moje kół. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 jeszcze miejsc zostało mi w kół.
Czekaj, co?
Wolne. Jezu, jak wysoko ta ziemia była. Jestem na poziomie 52, 53 już. I nie ma jeszcze ziemi. Chłop, my musielibyśmy być wysoko.
Dobra, ustawiłem random tick speed na 50 i szybko znikają te. Będzie lepiej.
Okej, jest znowu dirt.
No, że liście znikają szybciej po prostu.
Jestem na poziomie 64.
Liście po prostu znikają.
Jestem na poziomie 64.
I w ogóle wszystko rośnie szybciej.
Okej.
Trawa.
<laughs> Ustaw na 0 XD.
<laughs> Nie no, ustawiłem na 50. I to zajebiście szybko teraz się robi.
Dobra, wyszłem koło jaskini. Okej, o czekaj, odetnę się. Kopalni.
No ale czy nie zostawicie tego piesełka dla tego piesełka w butach łapeczki i subika?
Okej. Jestem.
No proszę, no. Typ widzę się rozłączył.
Mam jednego flinta.
No proszę, zostawcie.
Co możemy już pójść do Netheru.
Dla tego pieseczka.
Czy dobry ten pies.
Piesełka. No dobra, <laughs> cicho tam.
Dobra, ja wracam. Ja muszę tam.
Gdzie jesteś? Hej. Halo. Ile już? 11 minut, dobra.
Nie, idę.
Gdzie <laughs> jesteś?
No biegnę. Co ty myślisz, że co ja robię?
No bo spać już trzeba, nie? Luz, kobier i idziemy spać.
Idę do ciebie.
Kurwo.
Weź ty tam pochodnie postaw.
Ja nie mam węgla. Masz. Buty.
O, dzięki. Fajnie wyglądające buty.
No.
Mi się one podobają. Dobra, dawaj drzwi jakieś robimy nasze. Masz crafting, masz crafting.
Dobra, na razie to idź spać.
Poczekaj, typ. Dobra, i jest dobrze. No, respawn point. No okej.
Puk, punk!
Po prostu.
Elo!
No, wracaj tam.
O.
A, dzień dobry. Dzień dobry. No, to jest głupie. To jest słaba baza, typ.
Ała!
Suń.
Trzy serduszka, typie.
Czekaj.
2,5 dokładnie.
Ja muszę jedzenie. Ja muszę jedzenie zdobyć. Co mogę jeszcze przepalić? No tylko żelazo, ale czekaj. O chłopie. Jestem chory, od razu mówię.
Dlaczego? Dlaczego? Co ty zrobił?
Trochę tego, wiesz, postaw. Czemu tam gdzie crafting?
Ja... Kto tu śpi?
Teraz ja będę spał. Nie wiem, ja tutaj śpię, to jest moje łóżko.
<laughs> Dobra. <laughs> Masz.
Zabrał mi łóżko zły człowiek.
No oddałem. Dobra. Ja jakoś tu się zmieszczę.
Nie, jakoś.
<laughs> Jestem małym pieskiem, więc no.
Uznasz, że to są te półpyki. No wiesz, wszystko pasuje. Dobra, jest 22 minuty, więc ja zakończam film.
I od razu zaczynasz.
Na razie <laughs> XD.
<laughs>
Mam nadzieję, że wam się film podobał. Pies siedzi na moim łóżku, niestety. Takie są postępy w moim inwentory, możecie zobaczyć. Beka jest taka, że to mi zasłania napis mój w moim teksturpaku. Przypominam, teksturpak będzie podany, jak będę miał 70 subów.
14 minut.
Wezmę moje żelazo. Niech to się przepala i
Ile ty już masz minut odcinka?
do następnego.
Takie pytanie.
Nie przeszkadzaj, do następnego. Cześć. Teraz muszę włączyć film XD. Ale źle przycisnąłem.
Ja mam na myszce włączanie i wyłączanie filmu.
Też. Ja mam 10. poziom już. Exp.
A ja czwarty.
No jak cały czas kopałem, nie? Ty gnoju. Dzięki. Sorry.
Ja ci nie zabrałem tego, nie bij! Nie bij! Mieczem? Nie bij!
Czy to miecz? Powiedz mi, czy to jest miecz.
Nawet z łapki. Dobra. Dobra, nie bij już. No nie bij już!
Jest moje żelazo. Dobra, węgiel odłożę.
No nie bij!
Jezu, chłopca pisze. Dobra, ja zaczynam jeszcze raz odcinek, więc...
Dobra, rozpocząłeś filmik, no. Właśnie.
Nie jeszcze. Witam was w następnym odcinku przygód z Minecrafta. Nie wiem jakich, bo mam to gdzieś. I tak to pewnie szybko ta się seria skończy, więc...
Nie, ja zapilnuję, że nie.
Tam nieważne. <laughs> Znaczy... No, jak chcesz. Dobra, tak czy siak, witam w drugim odcinku tej serii. Ostatnio udało mi się zdobyć to. Jak możecie zobaczyć. Chłop tutaj zrobił chatę. Obydwoje mamy tarczę, ja mam jeszcze trochę żelaza, na które zaraz zrobię. Na to.
A dasz mi?
Ja sobie już wezmę takie coś zrobię.
Co zrobił?
No dobra, no i zapraszam do oglądania. Dobra, co robimy?
Ja się kopię w dół.
Okej.
Szukam żelaza.
Czekaj, bo to nie. Pomóż. No i umarł. Masz, widzisz co zrobiłeś? Lol. Czekaj, ja se wezmę se trochę tych, jak to się nazywa. Ja se wezmę trochę piecyków i ja nie mam ochotę tam mieszkać.
Ja już idę na poziom 11, cicho bądź. <laughs>
Mówisz, robisz to samo co ja w ostatnim odcinku. Ojej, jedzenie wyrzuciłem. Dobra. A i bo tak jakby co ten, muzyczka będzie lecieć w tle.
O, żelazo!
No, chłopca ma szczęście.
<laughs>
Nie, i jakby co będzie muzyczka w tle leciała. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzać. Ja tutaj zrobię chatę. Bardziej tutaj wolę niż tam.
Uważaj, żebyś w moją dziurę nie wpadł, nie?
Uuu.
Ile żelaza ja tu Ile ja tu żelaza znajduję, panie?
Ale to jest możliwe, <laughs> że ja do twojego tego. A, no. Mówisz?
No.
A, i jakby co, mój tekstur pack jest do... Znaczy, opublikuję tekstur packa jak ten. Jak będę miał 70 subów na kanale, więc jak chcecie, to wbijajcie sub.
O, węgiel! Węgiel mam.
Wbijajcie do Bumbuma też. Zapomniałeś powiedzieć, by do mnie wbili, zły człowieku.
Będzie w opisie twój kanał.
Heh. No, twój też.
Ja już jestem na 27 typie. Już niedaleko. I mi się żelazny kilof kończy.
Chłopie, byłem na siódmym, nie pokonasz mnie. Ja co tutaj zrobię? Potrzebuję drewna pozbierać, więc...
Mi się już kilof kończy, więc faktycznie cię nie pokonam. I musimy szybko robić wiadro z żelaza, bo jak ten, to spuścimy tu wodę. O, kolejne żelazo!
No to będziesz miał na wiadro, nie?
Typie, my mamy już na całego seta, nie?
Ja sobie będę budował małą chatę, nie?
My mamy już na całego seta.
Mówisz?
No.
Ja na pewno, bo ja już mam klatę i hełm. Czyli spodnie i buty mi brakuje.
Dobra, już się do góry kopię, nie?
Dobra ludzie, ja robię cięcie. Czemu? No pozbieram trochę drewna i widzę się z wami. Cięcie XD.
Boże, jak ja mam lagi przez tą grę.
Bardzo kreatywne.
O kurde.
Aha, akurat mnie wywaliło.
Ty, uważaj na tą dziurę tutaj. Zaznaczę to jakoś koblem, o. Auć. Czemu ci co chwilę jak wychodzisz i wchodzisz, to kurde ci się co chwilę pokazuje ten... <laughs> No wiesz.
O, wywaliło mnie? Co?
No, osiągnięcie, które zrobiłeś.
Czemu nie mam... A to jest... A ja nie mam diaksów.
Co?
Czemu?
Ale co się stało?
Jeszcze nigdy nie mam diaksów. Ale mam osiągnięcie diaksy.
Co?
Czekaj. To się ścięło.
Co?
Ja nie mam diaksów nawet. Ja, dobra, ja już się boję.
Co jest?
<laughs> Lol.
Co jest?
Ja nawet jeszcze nie mam diaksów, a już mam osiągnięcie diaksy.
Coś się zbagowało.
Wiem, zauważyłem. Co to jest? Jezu. O właśnie.
Aż muszę sprawdzić twój ekwipunek, nie?
Dobra, ja trochę lagi mam. Co?
Czekaj. Kurde, nie mogę. Nie mogę, kurde.
Sam widziałeś, nie używałem game moda ani nic. Czy niby powiesz, że używałem?
Nie, nie, nie. Tam widziałem.
Inaczej byś widział na czacie.
Chyba że konsola. Ale nie wiem.
Nawet, ale że co na konsola.
No w konsoli byś mógł sobie zrobić, nie? Giwnąć.
Ale i tak to by pokazywało na czacie. Pisała console, game mode 1, ten. Znaczy game mode creative Z14.
A w sumie da, no.
Znaczy Tixer. Więc... Ty nie tak jak myślisz, chłopie. Ja nie cheater.
Żelazna siekierka. Dobra, ja mogę iść z powrotem do tego. A w sumie spać.
Ojo, ile drewna żem zrobił.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja buduję się chatę nad tobą.
<laughs> Dawaj spać, dawaj spać.
Buduję się chatę nad tobą. Co ja powiedziałem? Dobra, czekaj. Okej, zrespiło mnie totalnie w innym miejscu niż nie jest łóżko, okej.
Co?
Dobra, ja sobie łopatę jeszcze stworzę na szybko.
Typie, ja nie wiem, co ty tam robisz, nie?
To jest mieczyk, Jezu. Mówię o łopatę, robię mieczyk. Patrz, ja nawet ci udostępniam mój ekran, nie? Wejdź tam, wiesz gdzie.
Nie, nie, nie muszę.
Patrzysz?
Nie.
Patrzysz czy nie?
Nie.
To zobacz, <laughs> koniecznie. Inaczej cię nie zaadoptuję. Psie jebany.
Ale ja na tym twoim serwerze już nie gram przecież. Co?
Nie odchodzi, kur... Jesteś głupi. Jezu, internet.
Patrzę!
Patrzysz?
O nie!
Co?
Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Sorry, ale nie mogę.
Co, pokażę ci Discorda.
Nie, pokażę nazwę.
Na YouTubie.
Serwera nazwę.
Nawet już pokazałem, o nie! Czekaj, ja odpalam whitelistę.
Dobra, nie daj nie. Chłopie, jak oni nie... No.
Ja odpalam whitelistę. Normalnie pokazałem nazwę serwera.
Ale typie, Jezu, ty jesteś głupi, nie? Jezu, ja mam lagi takie na tym twoim serwie zdupianym.
Co?
Ściął mi się Minecraft lepiej. Ne, Minecraft to mnie wywaliło.
No to fajnie. <laughs>
Głupi Minecraft, kurwa.
Biała lista. Jaki ty masz nick w Minecrafcie?
Kliknij tab. Ale widziałeś to, co... Znaczy, patrzysz na moje kół, czy nie? Wyślę ci screena, masz, bo... Czekaj. Patrzysz, czy nie? Szybko, zobacz.
Nie!
Patrz, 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 patrz. Mam diaksy, ej. Dobra, ej, się pierdolę. Wywalaj. Jebane, walone lagi. Ja zaraz będę miał full EQ w drewnie, nie?
Mhm.
Dobra, ja już zacznę budować chatę, nie?
Dobra, zrobione i jeszcze teraz
Wyrównuję teren.
opcja. Biała lista włączona. No i zrobione. No, ej, robimy konkurs na kto z nami będzie w tej serii? Ej?
Fajny konkurs. Jak chcesz, Jezu.
Piszcie w komentarzach swoje niki, na pewno wylosujemy <laughs> jakiś i was dodamy na whitelistę. Piszcie też nazwy swojego Discorda i To napiszemy wam ten, no gadać i jeszcze tą wersję i nazwę serwera dodamy.
Byśmy mogli z wami gadać. Jak grać po prostu.
Pokażemy. Więc jak chcecie grać z nami, to piszcie.
To zapraszam.
<laughs>
Ja zaczynam proces budowy mojego domu.
Mhm.
Czuję, że przesadziłem z wysokością. Ale to tam.
Robić to czy nie robić? Dobra, robię. Dobra, nie robię jednak. <sighs> To niedobre.
Czego?
Nie, bo jedną rzecz chciałem zrobić, ale jednak nie robię.
Miałbyś może drzwi do pożyczenia?
Nie, niestety.
Też, a te drzwi co wtedy rzuciłem?
Ile jeszcze Ja już 29 minut nagrywam! Typie, to już zakończam film!
No.
Dobra.
Ja mam spauzowany.
Więc to by było na tyle w tym.